Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj środa, więc dzisiaj pytania od widzów. W końcu udało się wrócić do tej serii. E, dzisiejsze pytanie zadał Radzio. Jaki polecasz odkurzacz, czy opłaca się kupować coś taniego typu Parkside? Cóż, postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Zapraszam do oglądania. Akurat e, dobry moment wybraliście na tego typu pytanie, bo akurat skończyły mi się szczotki w moim gazie dwadzieścia pięć. Działał do tej pory przez ponad cztery lata. Były takie dni, że czasem non-stop. Naprawdę no, napracował się ten odkurzacz. Jedyne co, to się skończyły w nim szczotki. E, szczotki wyglądają do tego odkurzacza tak. Taka solidna, porządna szczotka razem ze, ze szczotkotrzymaczem. Także będzie na kolejne cztery lata. E, sam dostęp do, do, do wymiany tych, tych szczotek jest banalnie prosty. Wystarczy tam odkręcić obudowę, dostać się do silnika. Zaraz przy silniku to jest chwila, moment, dziesięć minut i zrobione, a może i szybciej. I teraz tak, nawiązując do tego pytania, myślę, że jestem w stanie odpowiedzieć na nie w miarę obiektywnie, ponieważ no, przewinęło się u mnie kilka odkurzaczy i tańszych, i droższych, więc mam jakieś tam porównanie. O ile jeszcze na przykład pytanie też najważniejsze, do czego będziecie korzystać, do czego będziecie używać ten odkurzacz. Jeśli to będą jakieś takie naprawdę drobne prace, czyli tam, nie wiem, odkurzyć sobie samochód, czy tam w garażu gdzieś odkurzyć, spoko. Wydaje mi się, że taki odkurzacz za dwieście trzysta złotych, taki najprostszy, najprostszy, zda egzamin i też będzie, będzie chodził przez jakiś czas. Powiem szczerze, sam u siebie w domu mam taki, taki najtańszy właśnie do garażu i on tylko i wyłącznie służy do tego, żeby sobie tam co jakiś czas odkurzyć samochód. Ale jeśli chcecie używać odkurzacza do prac typowo właśnie w jakichś swoich pracowniach, w stolarniach, gdzie pracujecie z drobnym pyłem, to się nie uda. To się naprawdę nie uda. I tak naprawdę co ma się nie udać? No bo podejrzewam, że silnikowo taki odkurzacz da radę i będzie pracował, dopóki tam się, powiedzmy, nie, silnik nie zatrze albo uszkodzi się, to będzie działał. Problem polega na czym innym. Jeśli pracujecie w takim środowisku jak to, gdzie jest duże zapylenie, a pył drzewny jest bardzo, bardzo drobny i naprawdę musi być dobry filtr, żeby ten filtr zatrzymywał te drobinki, no to takie najprostsze odkurzacze nie zdadzą egzaminu z tego względu, że budowa filtra jest tak marna najczęściej, że to, co wciągacie z jednej strony, z drugiej strony jest wydmuchiwane. Oczywiście jakieś tam grubsze rzeczy, wióry są zatrzymywane. No, no trudno by było, żeby, żeby takie coś było niezatrzymywane, ale ten właśnie najdrobniejszy pył, który najbardziej przeszkadza, e, później nawet w oddychaniu, e, podrażnia wasze, wasze gardło, zatoki, płuca, on jest wydmuchiwany. W związku z tym, że silnik działa jak, jak wiatrak, no to wydmuchiwany jest z, duże, z dużym pędem i, i dostaje się wszędzie, na półki, no macie ogólnie duże zapylenie i tak jak mówię, przechodziłem to. Wiem jak jest, naprawdę. Nie poradzicie sobie z takim odkurzaczem drobnym, małym i tylko się będziecie denerwować. Jeśli chcecie odkurzacz do pracy ciągłej, pracy z pyłem drzewnym, który jest szkodliwy, albo z innymi pyłami również szkodliwymi, musicie wybrać odkurzacz. Odkurzacze mają, mają różne klasy filtrów i musicie wybrać taki przynajmniej z filtrami klasy L. Jeśli yy, możecie jeszcze więcej zainwestować, wybierzcie taki z klasą M, czyli on jest jeszcze do drobniejszych pyłów, jeszcze jest klasa H, ale o tym w ogóle już nie rozmawiamy, bo to jest już naprawdę pyły, które stwarzają duże zagrożenie. Często takie odkurzacze są nawet inaczej budowane z tego względu, że są, cała konstrukcja jest ognioodporna, wybuchoodporna, ale to, je, to Was powiedzmy nie interesuje, mnie też to nie interesuje. To jest no nie ten target. Was interesują odkurzacze, powinni interesować odkurzacze klasy L i klasy M. Ja akurat mam u siebie dwa klasy L, one są wystarczające i pokażę Wam, jak wygląda filtr. I mówimy o odkurzaczu, który ma cztery lata. Filtr wygląda tak. On jest, on jest prawie czysty. No. Inna sprawa, że ja zawsze i tak korzystam, e, korzystam z worków, e, bo nie chcę mieć tego zabrudzonego, całej konstrukcji zabrudzonej. Solidny worek zapewnia mi komfort pracy. Jak się zapcha, wyrzucam, biorę następny. Powoduje to, że filtr jest względnie cały czas czysty, nie trzeba go czyścić, a tak to tutaj w każde te pory e, on by się po prostu zabijał, trzeba by było go co jakiś czas e, przeczyścić. Ale zobaczcie, jak wygląda konstrukcja tego filtra. To jest wręcz taki filtr jak, jak filtr powietrza w samochodzie. E, Solidny, gruby, ma dużą powierzchnię z dwóch stron i tak powinien, powinien wyglądać filtr.
do odkurzacza takiej klasy. O odkurzaczach tańszych nie mam tutaj, więc Wam nie pokażę, ale może wiecie, jak nie wiecie, to idźcie w jakieś miejsce, gdzie sprzedają odkurzacze. Otwórzcie sobie taki odkurzacz i zobaczycie, że albo wokół silnika jest tylko i wyłącznie taka cienka gąbka, albo jakiś taki filtr typowo taki papierowy. Zastanówcie się, no to po prostu nie może działać i na dłuższą, na dłuższą metę nie działa. Przepraszam. Sama wymiana szczotek banalna. Pierwsze co, otwieracie sobie klapę, wyciągacie filtr, wyciągacie kolejne filtry, tu i tu kładziemy na bok. Teraz odkręcamy sobie wszystkie śrubeczki. Tu, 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 tu. Bardzo proste, nie ma ich wiele. I następnie można ściągnąć całą budowę razem z tutaj z tą górną klapą. Jeśli ona Wam przeszkadza, można ją po prostu zdemontować. Jak komu się to podoba. Wybierając odkurzacz, no jaki byście nie chcieli kupić, to i tak musicie coś za niego zapłacić. Czy jest sens wydawania, nie wiem, półtora tysiąca, dwa tysiące, w zależności ile pracujecie i co robicie, ale uważam ogólnie, że tak, bo taki odkurzacz często jest przystosowany również do pracy na sucho, do pracy na mokro, ma oczepiwa- oczepywanie filtra, ma dodatkowo w większości już przypadków gniazdo, gdzie możecie podpiąć sobie jakieś własne elektronarzędzie i pracować z tym elektronarzędziem. W momencie, kiedy włączycie elektronarzędzie, odkurzacz sam się włączy. No to są po prostu takie komfortowe, komfortowe rzeczy. Dodatkowo, kupując troszeczkę droższy odkurzacz, najczęściej macie takie proste rzeczy, jak dłuższy przewód, dłuższy wąż. Nie będę mówił jakiej firmy, ale mam właśnie ten, ten co mówiłem, w garażu odkurzacz. To wąż dosłownie ma półtora metra i to jest, to jest wszystko. Jest to tak niewygodne. Nie wyobrażam sobie, że mógł do czegoś innego służyć właśnie jak odkurzanie samochodu, a jednakowoż coś tam musiałem za niego zapłacić, za darmo go nie rozdawali, a praca z takim odkurzaczem byłaby katorgą i byłaby niewygodna. Na przykład jeśli chodzi o ten odkurzacz, czyli GAS dwadzieścia pięć, kupiłem go, tak jak mówię, z cztery lata temu, albo jeszcze troszeczkę dłużej. Dbam o ten odkurzacz, trzeba przyznać, że dbam. Co jakiś czas go tam przedmucham, worki wymieniam, nigdy nie pracuję bez worku. I cóż można powiedzieć, no kosztował, nie wiem ile teraz kosztuje, on wtedy kosztował w granicach tysiąc dwieście złotych za cały zestaw, tam z szczotkami, rurami i tak dalej.
I wykonał tyle pracy, że jak podzielicie sobie całą tą kwotę na te lata, co pracował, na te wszystkie roboty, to wychodzi tak naprawdę, że on był za darmo. Jeśli e, pracujecie dużo mniej niż ja, nie będziecie się tak często korzystać z takiego odkurzacza, to uważam, że ten odkurzacz będzie naprawdę wieczny albo jeszcze dłużej. Mam jeszcze ten GAS pięćdziesiąt, gdzieś on tam jest na dole, nie chce mi się go schylać, no to on już ma z dziesięć lat i, i cały czas pracuje. E, jak nie lepiej. Musiałbym to przeliczyć ile to, ale na pewno z dziesięć lat będzie miał i dalej pracuje. To jest bardzo podobny odkurzacz do tego, tylko po prostu większy, szerszy, większy worek tam wchodzi. Dwa filtry zamiast jednego, ale oprócz tego ten sam silnik, ta sama moc, wszystko to samo i działa. I on naprawdę teraz też był podpięty pod szlifierkę, cały czas szlifował. No działa i nie chce się zepsuć, a nawet jeśli się zepsuje, nie będzie mi w żaden sposób żal go wyrzucić, a podejrzewam, że będzie można go naprawić, bo tak jak mówię, no silniki są takie same, więc tylko i wyłącznie przełożyć, cóż tam może się, szczotki mogą się skończyć tak, tak jak właśnie jak tutaj, no ale no, kupujecie szczotki i wymieniacie, jeśli macie oczywiście na gwarancji, no to oddajecie na gwarancję. Ten jest już dawno po gwarancji, więc myślę, że poza tym mam uprawnienia elektryczne, więc mogę sobie wymienić szczotki. Wydaje mi się, że, że warto, w szczególności, że pracujecie z pyłem drobnym, który może być dla Was szkodliwy. Więc macie do wyboru. Albo korzystacie z odkurzacza, szlifierka podpięta pod odkurzacz. I ja się nie boję pracować bez maski, bo wiem, że on większość tego pyłu wyłapie. Wiem to po, tutaj po powietrzu, jakie jest u mnie na stolarni. Nieraz jest tak, że naraz pracują dwa albo i trzy odkurzacze i jest spoko. Gwarantuję, że gdyby to były dziadowskie odkurzacze, to byłby siwy dym i nie dałoby się pracować jedynie w masce. Ja nie lubię pracy w, mas- pracy w masce, jest dla mnie to niekomfortowe, nieprzyjemne, więc jeśli mogę się zabezpieczyć w ten sposób, czyli kupując sobie porządny odkurzacz, z takiego korzystając, to yy, polecam. Po ściągnięciu tej górnej klapy, którą pokazywałem jak odkręcić, tutaj już macie silnik na wierzchu, e, obniżymy. No i zobaczcie, tak wygląda silnik w odkurzaczu, który ma cztery lata, czysty ogólnie, bardzo czysty. Tutaj macie z jednej strony szczotkę, z drugiej strony szczotkę, można ją wymienić, możecie w ogóle cały silnik wyciągnąć, łatwa sprawa. Oczywiście, tak jak mówiłem, jeśli się na tym nie znacie albo się boicie, to lepiej oddać do serwisu, pewnie to będzie kosztowało kilka złotych. Będziecie mieć pewność, że wszystko jest ok.
No to może jeszcze sobie zadam y, sam pytanie i postaram się na nie odpowiedzieć, y, bo ktoś by mógł się zainteresować tym, to dlaczego mam trzy odkurzacze i trzy różne odkurzacze. Mniejszy, większy, różne. Y, bo one mają różne zastosowania. Y, to nie jest tak, że kupicie olbrzymi, największy odkurzacz, jaki tylko jest i on będzie najlepszy. Spoko, jeśli on będzie gdzieś tutaj u Was na, w pracowni, to ekstra, ale gorzej jak trzeba będzie go gdzieś zawieźć na, na jakiś montaż i na przykład wnieść na czwarte piętro, no to już robi się nieprzyjemnie. Dlatego jeśli macie jeden odkurzacz, kupcie sobie taki, żeby on mógł pracować zarówno w, u Was w pracowni, jak i ewentualnie jechać na jakiś montaż. Jednak jeśli zwiększa Wam się produkcja i macie troszeczkę szerszy zakres działań, warto zdywersyfikować przeznaczenie takich odkurzaczy i dlatego właśnie największy odkurzacz, jaki mam, czyli GAS pięćdziesiąt, ja go nawet nie ruszam, on cały czas jest pod stołem, on służy do szlifowania, łapie drobny pył, także jak się już nażre, to jest tak ciężki, że nie da się go podnieść. Nie mam zamiaru go nawozić na żadne montaże, bo jest po prostu za ciężki. Ten jest, można powiedzieć, mm, to jest taki może nie złoty środek, ale on właśnie najlepiej sprawdza się na montażach, bo jest leciutki, fajny, można go przenieść, nie jest ciężki, jest naprawdę dobry. A mówię, to jest cały czas ten sam silnik, co w tym dużym odkurzaczu. Jest jeszcze trzeci odkurzacz, czyli widzicie? Widzicie. GAS trzydzieści pięć L, który jest, można powiedzieć, takim trochę złotym środkiem, bo wcale nie jest jakiś bardzo ciężki, a już worek jest trochę większy jak w tym, więc zarówno do prac takich warsztatowych, czy na montaże zda się bardzo dobrze. Nie chcę się nic na jego temat wypowiadać, z tego względu, że jest on u mnie dopiero pół roku. Pogadamy o nim za trzy lata, czy, czy wszystko jest ok, ale sprawdzam filtry. Tak samo korzystam zawsze, zawsze z worka. We wszystkich odkurzaczach korzystam z worka i to jest dla mnie święte, ale e, sprawdzam filtry, wszystko jest ok, jest czyściutki, więc cóż ma się tam e, zepsuć. Po wymianie szczotek wszystko skręcamy i cieszymy się kolejne cztery lata odkurzaczem. I może tak już reasumując, wracając do pytania pierwotnego. Jeśli chcesz y, Odkurzyć samochód w środku jak najbardziej. Mały, tani odkurzacz, yy, będzie ok, będziesz z niego zadowolony. Jeśli chcesz pracować w drewnie, bo to jest kanał o drewnie, chcesz podpiąć pod ten odkurzacz szlifierkę i szlifować drewno, to, to się nie uda. Jeśli nie będziesz miał jakichś tam dostawek typu cyklon, to, to on ci się wcześniej czy później zapcha, filtr się zapcha, pył się dostanie do silnika, to wszystko będzie w pyle. Nie daj Bóg, że jeszcze to wybuchnie, bo pamiętajcie, że pył drewniany jest wybuchowy. Lepiej nie tracić pieniędzy i nie ryzykować i bez własnym bezpieczeństwem, i własnym zdrowiem, i zdrowiem innych. To się nie kalkuluje. Lepiej już zainwestować jakiś profesjonalny, ale nieduży odkurzacz, jeśli nie macie, nie macie za dużo pieniędzy. I zawsze mieć w głowie to, że nie kupujecie. Dziadowskie narzędzie ma to do siebie, że raz kupicie, będziecie niezadowoleni, albo się zepsuje, kupujecie następne i znowu kupujecie i tak dalej. Od narzędzia profesjonalnego możecie wymagać, że kupicie raz i będzie Wam służyło długo i dobrze. I tak samo jest właśnie z odkurzaczem. Ja uważam, że można mieć gorszą wkrętarkę, gorszą zakrętarkę, albo w ogóle zakrętarki nie mieć. Wszystko możecie mieć gorsze, ale odkurzacz musi być porządny, bo będziecie się po prostu za każdym razem denerwować, a to nie jest warte tych pieniędzy, które zaoszczędzicie. Przekalkulujcie sobie, bo tak jak mówiłem, kupujecie odkurzacz nie na jedną robotę, tylko prawdopodobnie na ileś lat i będziecie z niego korzystać przez ileś lat. Podzielcie sobie tą kwotę, którą trzeba wydać na odkurzacz, przez ilość tych lat, kiedy będziecie na nim pracować i okazuje, albo przez miesięcy. I jak sobie tak podzielicie, to okaże się, że ten odkurzacz miesięcznie kosztuje Was kilka złotych, a e, się nie denerwujecie i Wasz spokój jest wart więcej niż te kilka złotych, które wydacie więcej na porządny odkurzacz. I to jest chyba wszystko. Już nie będę wracał do tematu odkurzaczy, bo już to było wałkowane kilka razy. E, więc cóż, bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę, proszę również o komentarz. I cóż, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!